Dzień dobry, Monika Ordowska, Dziewczyny z Fortuną. Rozpoczynamy nasz program, przedostatni program w tym tygodniu, dlatego jeżeli chcecie jeszcze w tym tygodniu wygrać, naprawdę warto próbować. Na sam początek 100 zł do wygrania, już mówię, o co chodzi w zagadce. Mamy podane dwa wyrazy, tok i lina. I z tych dwóch wyrazów trzeba ułożyć jedno słowo. Wrzucamy te dwa wyrazy do lejka, mieszamy. No i co nam z tych wyrazów wyjdzie? Kto mi powie, ten zasłuży na 100 zł. Oczywiście trzeba wybrać numer. Ja Wam przypomnę zasady, a Wy się zastanówcie, no i szybciutko wybierzcie numer telefonu do studia. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają skończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery 4 303. Kolejna osoba może wygrać. Dwie osoby już w dzisiejszym programie wygrały. Wygrały po 100 zł, teraz walczymy o 200 zł, dwa razy taka wygrana. Tylko czy jest jedna osoba przed telewizorem, która rozwiązała kolejną zagadkę? Tak jak powiedziałam, bardzo Was proszę, żebyście zwracali uwagę, bo dzisiaj szybko się wszystko dzieje, ale jest kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie to słowo?
Dmuchawiec.
Dmuchawiec. Sprawdźmy. Brawo. Oczywiście 200 zł dla pani, serdecznie gratuluję. Dmuchawiec to trzecie rozwiązanie rozwiązanie trzeciej zagadki. No i przejdźmy do kolejnej. Słuchajcie, chyba jeszcze więcej liter. Ile my tu mamy literek? 11. 11 liter. No ale reżyserka też zaproponowała 400 zł. Teraz połączenie dwóch słów, dwóch innych słów. Artysta i orka. Podejrzewam, że znów to słowo, które nam powstanie, nie będzie mieć nic wspólnego z tymi słowami, które są podane. Artysta i orka. Słowo, które powstanie nam z tych dwóch słów, jest warte 400 zł. 11-literowe słowo. Mamy podane dwa wyrazy, wrzucamy je do lejka, tak jak w przypadku poprzedniej zagadki, miksujemy te literki, wszystkie mieszamy, a później układamy jedno słowo, które powstanie nam z połączenia tych dwóch słów. No, trzy osoby już dzisiaj wygrały. Dwóch panów, jedna pani. 3, 0, 3. Albo 7, 0, 4, 3, 0, 4, 3, 0, 3. Czy ktoś razem ze mną wybrał numer telefonu do studia i czy ktoś zasłużył na 1000 zł, rozwiązując tę zagadkę?
A. Jaki będzie ciąg dalszy tego słowa? Kto mi powie? Kto sobie z tą zagadką poradził? No i co z tego, że kończymy program, jak ja jeszcze nie mam zwycięzcy? Jeszcze nikt nie wpadł na to słowo. Dobrze, dobrze, w porządku, musimy kończyć, rozumiem, ale poproszę o trzecią literę. Ta zagadka jest za trudna, ludzie po prostu nie wiedzą. Czy mogę prosić o trzecią literę? Trzecią literę tego słowa, które ma nam powstać. Ja wiem, że kończymy program, w porządku, ale nie zakończę programu bez zwycięzcy. To jest przedostatni program w tym tygodniu. Chcę, żeby ludzie wygrali pieniądze. Dzisiaj już kilka osób wygrało rzeczywiście, ale teraz mamy naprawdę dużą wygraną. Przecież widzisz, że coś jest nie tak. Rzeczywiście jest za trudno. Mamy podane dwa słowa. To słowo zaczyna się od literek AR, tak samo jak artysta. Ludzie się tym sugerują. Jak mają wpaść na kolejne litery? To jest aż 11 liter. Podaj nam trzecią literkę. No na sam koniec programu pokaż trzecią literę. Może ktoś po prostu się utwierdzi w przekonaniu, że ma dobre słowo i szybko wybierze numer. Ojej, ary. Ary. Słuchajcie, arty, ary. <laughs> Ja nie wiem, jakie słowo powstanie, ale myślę, że wciąż możecie się sugerować artystą. Jeżeli ktoś z Was wpadł na odpowiedź, na prawidłowe rozwiązanie tej zagadki, to szybko wybiera numer i nie czeka. Myślę, że tych osób jest naprawdę bardzo niewiele. Zresztą świadczy o tym też fakt, że jeszcze nikt nie wygrał pieniędzy, bo gdyby tych osób było dużo, na pewno ktoś do studia by trafił. Szybko byście wybierali numer i nie byłoby żadnego problemu. Natomiast jeżeli no, nie ma takiej osoby, która zna odpowiedź, no to będę musiała zakończyć program bez zwycięzcy. Ary.
Słuchajcie, ja się nie poddam. Reżyser na mnie krzyczy, że tak przeciągam, ale no ja chcę, żeby ktoś wygrał pieniądze. Dobrze, ile mamy jeszcze czasu? Ile możesz nam dać? No daj minutkę chociaż, minutkę. Ostatnią minutę już o więcej nie będę prosić, obiecuję. Aha. Dostaliśmy, słuchajcie, 55 sekund i co gorsze zegar. I? I? No to co? Kończę program, tak? Mam zakończyć program bez zwycięzcy? No nie chcę kończyć go.